A ja właśnie ci powiem, że to powinno być właśnie tak. Żeby być kochanym, trzeba poczuć miłość, żeby wiedzieć, jak kochać, żeby wierzyć, trzeba doświadczyć wiary, że ktoś wierzy w ciebie, byś później mógł tą wiarę przekazywać innym i w końcu sam uwierzyć w siebie. To jakże jest kochać, skoro nie wiesz, jak zacząć kochać? Możesz zacząć kochać samego siebie krok po kroku, uczyć się tej miłości, dawać sobie tą miłość. Na pewno jest łatwiej, gdy jej doświadczysz w pełni i prawdziwie. To samo dotyczy wiary. Trudno uwierzyć w siebie. Gdy ktoś uwierzy w ciebie, będzie ci łatwiej. Natomiast proces wiary samego w siebie jest długi, ale również możliwy, jeżeli będziesz uczyć się wiary w siebie krok po kroku, to również osiągniesz wspaniałe rezultaty. Ale dobrze jest też doświadczyć wiary, miłości od innych. Takiej serca danej, prawdziwej. Natomiast ta wiara, miłość, która jest niepełna, która jest w jakiś sposób zniekształcona, też w jakiś sposób ukazuje nam i mówi, w jaki sposób powinna być prawidłowa, idealna. <laughs> I tak właśnie jest. I o to chodzi w życiu. Bo nawzajem się uzupełniamy i uczymy poprzez błędy, porażki i sukcesy.